Program ten powstał dzięki finansowemu wsparciu przyjaciół i partnerów służby Joyce Meyer Ministries.
Well, tonight I want to talk to you about what do you know?
Dzisiaj chciałabym porozmawiać o tym, co tak naprawdę wiemy, co takiego wiesz.
What do you know? And let me just say that most of us think we know more than what we really do.
Większość z nas uważa, że wie więcej, niż w rzeczywistości wie. To stanowi naprawdę poważny problem.
There's an actually a real problem with that. It's actually very a very dangerous thing, because when you think you know more than what you do, then you're not open to learning anything.
Jest to bardzo niebezpieczne zjawisko, ponieważ kiedy myślisz, że wiesz więcej niż wiesz w rzeczywistości, wtedy nie jesteś otwarty na to, żeby się uczyć.
Have you ever gotten into a church service
Czy zdarzyło ci się kiedyś pójść do kościoła i podczas kazania pomyśleć, wiem o tym?
and your pastor started to preach on something and you thought, oh, I know that.
Już to wiem.
I know that. I know I have.
Ja tak myślałam. Już to słyszałam.
Oh, I've heard that. I've heard that.
Słyszałam to. Jednak fakt, że o czymś już słyszeliśmy, nie oznacza jeszcze, że już to rozumiemy.
But you know what? Just because we've heard something doesn't mean that we know it. And one of the things that we don't understand is there's a lot of varying degrees of knowing.
Nie zdajemy sobie sprawy z tego, że istnieją różne poziomy zrozumienia.
There's barely getting to know something, and then there's knowing something as a revelation that becomes a deep part of you that is worked into your behavior.
Można coś dopiero poznawać, a można też mieć wiedzę wypływającą z objawienia, która zapada głęboko w twoje wnętrze i wpływa na twoje zachowanie.
And one of the things that can become an issue as we read and study the Word of God is actually the original language, the Greek in particular we'll talk about tonight, has a lot of different words to describe something that we all translate as one word.
Jedną z rzeczy, która może przysparzać problem podczas czytania i poznawania Słowa Bożego, jest język oryginalny. Szczególnie język grecki, o którym będziemy dziś mówić, posiada wiele różnych słów, aby opisać coś, co my tłumaczymy jako jedno słowo.
Like love, for example, has four different words in the Greek, and it means different kinds of love, like love for a friend, love for a spouse, love for God.
Na przykład słowo miłość to cztery różne słowa w języku greckim, które oznaczają różne rodzaje miłości, takie jak miłość do przyjaciela, miłość do małżonka czy miłość do Boga.
But you see, we just love everything. We love ice cream, we love cats and dogs, we love God.
My natomiast kochamy wszystko. Kochamy lody, kochamy koty i psy, kochamy Boga, kochamy wszystko.
We love everything. Well, the word know is very interesting because there's eight different verbs in the Greek, eight different verbs in the Greek that all talk about a different degree of knowing, but we translate all of those as to know.
Słowo poznać jest interesujące, ponieważ w języku greckim istnieje aż osiem różnych czasowników, które opisują różne stopnie poznania, podczas gdy my tłumaczymy je wszystkie jako jedno słowo poznać.
And I think it really is worth talking about tonight because in the Greek, for example,
Sądzę, że warto o tym dziś powiedzieć, ponieważ w Grece zwroty takie jak nabywać wiedzę, poznawać, czy w niektórych przypadkach poznawać dogłębnie, opisywane są przez całkowicie odmienne słowa, podczas gdy my w angielskim używamy jednego wyrażenia.
to take in knowledge, to come to know, or in some instances to completely know, is all described by different words, but we use it in one word. For example, in Philippians three ten, when Paul said, I am determined to know him and the power of his resurrection.
Na przykład w liście do Filipian trzy dziesięć, gdzie apostoł Paweł mówi, że jest zdeterminowany, żeby poznać Boga i moc Jego zmartwychwstania, czasownik, który został tam użyty, oznacza, że Paweł był zdeterminowany, aby nieustannie wzrastać w poznawaniu Boga.
That verb that was used there meant that he was determined to progress in knowing God. And if you have an Amplified Bible, you'll see that he talks there about progressively coming to know God.
Jeśli posiadacie rozszerzone tłumaczenie Biblii, to zobaczycie, że mówi on o stopniowym wzroście w poznawaniu Boga.
Matter of fact, it, we're not gonna take the time to read it, but it's very clear.
Nie mamy czasu, by przeczytać ten fragment, ale jest to bardzo klarowne.
However, if you go to John eight, thirty-one and thirty-two, it says, if you continue in my word, then you might, then you will know the truth, and the truth will make you free.
Gdybyśmy natomiast otworzyli Ewangelię Jana osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, gdzie czytamy: jeśli będziecie trwać w mojej nauce, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli.
That verb, know, means that you will fully know the truth, and the truth will make you free. So let's just think of it like this. If I'm just beginning to know something, that doesn't necessarily make me free.
Czasownik poznacie oznacza, że kiedy poznacie prawdę w pełni, to ta prawda was wyzwoli.
But if I completely know something and I have it by revelation, then that kind of knowledge will override my own carnal mind.
Pomyślmy o tym w taki sposób. Jeśli dopiero zaczynam coś poznawać, to niekoniecznie mnie wyzwoli. Jeśli natomiast poznałam coś całkowicie, ponieważ zostało mi to objawione, to ten rodzaj wiedzy wpłynie na mój sposób myślenia.
It will override my circumstances. It will override how I feel. And no matter what's going on around me, I know that I know that I know that I know that I know, and it becomes a reality in my life.
Wpłynie on na moją sytuację oraz na moje uczucia, tak że będę wiedział, że to wiem, że wiem, że to wiem.
How many of you know the difference in just beginning to know something and knowing it in a deep way that really has an impact on your life?
I to tak bardzo, że stanie się to rzeczywistością w moim życiu. Mogłabym dzisiaj zadać wszystkim pytanie, ilu z was wie, że Bóg nas kocha, a prawdopodobnie prawie wszystkie ręce podniosłyby się w górę.
Like I could say to most of you tonight, I could say to this whole room, how many of you know that God loves you? And probably almost every hand would go up.
Jednak zapewniam was, że zapewne tylko połowa z nas, a może nawet i mniej, bo naprawdę wątpię, że jest tu nas aż tak wiele, ma naprawdę głębokie objawienie tego, jak bardzo Bóg was kocha.
But I can tell you that maybe only half of you, or maybe even not that many, and I doubt that it's that many, have a real deep revelation on how much God loves you.
Przede wszystkim Biblia mówi, że doskonała miłość usuwa wszelki lęk.
For one thing, the Bible says that perfect love casts out fear.
Jeśli naprawdę wiemy, w jaki doskonały i niezwykły sposób kocha nas Bóg, to nie będziemy żyli w lęku.
So if we really know how perfectly and amazingly God loves us, then we won't live in fear.
Kiedy naprawdę rozumiesz miłość Boga, to nie podważasz Jego miłości, kiedy znajdujesz się w okolicznościach, których nie rozumiesz.
When you really know the love of God, you don't question his love when you have circumstances that you don't understand.
Bardzo często jedną z pierwszych rzeczy, jakie ludzie mówią, kiedy znajdą się w sytuacji, której nie rozumieją, lub gdy przytrafi im się coś niesprawiedliwego, jest: Boże, czyżbyś mnie nie kochał?
So often when people have circumstances they don't understand or something unfair happens, one of the first things they say is, well, God, don't you love me? Don't you love me?
Czyżbyś mnie nie kochał? Nie rozumiem tego.
I don't understand this.
Mam poczucie, że Bóg mnie nie kocha.
I feel like God doesn't love me.
Kiedy jednak wiesz, że wiesz, że wiesz, że cię kocha, wtedy jesteś tak mocno o tym przekonany, że nikt nie będzie w stanie ci tego nigdy odebrać.
But when you know that you know that you know that you know, then you're so convinced that nobody could ever take it away from you. You know what? I did not see Jesus die on the cross, and I don't even know how I know, but I know that I know that I know that I know that he did, and nothing could ever take that away from me.
Nie widziałam Jezusa umierającego na krzyżu i nawet nie wiem, skąd to wiem, ale wiem, że wiem, że wiem, że wiem, że tak było. I nikt nie jest w stanie mi tego odebrać.
This is the kind of knowing that Job must have had when in the midst of what sounds like an unbelievably horrible ordeal, he said, I know that my Redeemer lives and that I will stand with him on the last day.
Jest to taki rodzaj wiedzy, którą musiał posiadać Hiob, kiedy przechodząc przez niebywałą mękę powiedział: ja wiem, że mój wybawca żyje. Na ziemi wystąpi jako ostatni. Wiem, że mój wybawca żyje. Choć zmarły jego dzieci, przepadły wszystkie pieniądze i stada, a całe ciało miał pokryte wrzodami, powiedział: ja wiem, ja wiem.
I know that my Redeemer lives. With his children dead and his money all gone and his stock all gone and boils all over his body, he said, I know, I know. And I think that it's something that we need to really address and think about, because we live in an information age
Uważam, że naprawdę powinniśmy się nad tym pochylić i zastanowić, ponieważ żyjemy w erze informacji, w której bardzo łatwo
where knowledge is so easy to get.
zdobyć wiedzę
And there's so much of it that, to be honest, I have a little bit of a concern that we're taking in all kinds of knowledge, but never really getting to know anything.
i jest jej tak dużo, że szczerze mówiąc, trochę niepokoi mnie to, że zdobywamy różnego rodzaju wiedzę, ale tak naprawdę nigdy niczego nie poznajemy dogłębnie.
So what would be the test of whether you really know something or not?
Co jest najlepszym sprawdzianem na to, czy naprawdę już coś poznałeś? Odpowiedź jest bardzo prosta. Jeśli naprawdę coś poznaliśmy, to wywiera to wpływ na nasze zachowanie i staje się częścią naszego życia.
Very simple answer. If we really know something, then it's always worked into our behavior and becomes part of our life.
Nie jest to tylko coś, co podkreśliliśmy w Biblii. Możesz pozakreślać swoją Biblię tak, że wymalujesz wszystkie kredki czy zakreślacze, ale to nie będzie jeszcze oznaczało, że już coś wiesz.
It's not just something we have underlined in our Bible. You can color in your Bible till you don't have any Crayolas left or markers, and that doesn't mean that we know anything.
Wszyscy patrzycie na mnie pytająco. Każdego ranka, jak tylko się obudzisz, możesz odsłuchać kazania w komórce.
Amen? Now you're all looking at me kind of like, hmm. You know, you can get one message on your cell phone every morning when you wake up.
Możesz włączyć telewizor i posłuchać kolejnego kazania. Możesz włączyć płytę D V D i słuchać nauczania, podczas gdy robisz coś innego lub popijasz kawę.
You can turn on the T V and you can get another message. You can put a D V D in and watch it while you're doing something else, while you're having your coffee.
Możesz włączyć płytę C D i słuchać jej w samochodzie. Możesz posłuchać kolejnego kazania w komórce podczas przerwy.
You can put a C D in and you can listen to it in your car. You can get another message on your cell phone at break.
Podczas lunchu możesz obejrzeć coś jeszcze na iPadzie.
At lunch, you can watch <laughs> something else on your iPad.
Dzięki Bogu za wiedzę, do której mamy dostęp, jednak w swoim życiu odkryłam następującą rzecz.
And thank God for the knowledge that we have. But you know what I found out in my life?
Jedynym sposobem na to, żeby coś stało się dla mnie głębokim objawieniem, jest zgłębianie danego tematu na okrągło, na okrągło, na okrągło i wprowadzanie go w życie trochę tu, trochę tam.
The only way that anything ever becomes a revelation to me is if I study it over and over and over and over and over and over and over, and I apply it to my life a little bit here, a little bit there.
Kiedy widzę, że to zaczyna działać, robię krok dalej, aż w końcu poznaję to do takiego stopnia, że nikt nie jest w stanie mi tego odebrać.
I see it work a little, I step out a little deeper, and then eventually I'm like, I know that to a degree where nobody could ever take it away from me. And that's what we have to have, especially in the days that we are living in and the days that we're coming into.
Właśnie tego potrzebujemy, szczególnie w dniach, w których żyjemy i w tych, które nadchodzą.
Anybody preaching the word today should have a great concern about the deception that's in the earth today,
Każdy, kto naucza Słowa Bożego, powinien szczególnie uważać na zwiedzenie, które panuje dzisiaj na ziemi.
because it is rampant and it is everywhere.
Ono bardzo się rozprzestrzenia i jest wszechobecne.
Even the messages that bombard our mind that we don't even realize are coming at our minds can affect our thinking.
Różne poglądy bombardują nasze umysły i bez naszej świadomości kształtują nasz sposób myślenia i mogą mieć wpływ na to, jak postrzegamy rzeczywistość.
And the Word of God clearly says that in the last days, the deception will be so great that if God did not shorten the days for the sake of the very elect, that no man could stand it.
Słowo Boże wyraźnie pokazuje nam, że w czasach ostatecznych zwiedzenie będzie tak duże, że gdyby Bóg nie skrócił tego okresu ze względu na wybranych, nie przeżyłby tego żaden człowiek.
So I'm gonna throw something out to you tonight. I encourage you every day of your life to pray that God would keep you from being deceived.
Zachęcam cię, abyś każdego dnia modlił się o to, żeby Bóg chronił cię przed zwiedzeniem. Nie zakładaj, że jesteś tak mądry, że tobie nie mogłoby się to przydarzyć.
Don't just assume that you're so smart that it could never happen to you.
Ja regularnie modlę się w następujący sposób.
I pray that on a regular basis, God, please help me not to ever be deceived and help me to rightly divide the word of truth.
Boże, nie pozwól, abym kiedykolwiek dała się zwieść i spraw, abym właściwie rozróżniała słowo prawdy. Nie chcę w żaden sposób rozminąć się z tym, co mówi Słowo Boże.
I don't want to be in the ditch one way or the other with the Word of God. I want to know how to rightly understand the Word of God and how to be a balanced Christian, presenting Christ to the world in a balanced way where the world doesn't think that I'm some kind of a religious fanatic, but they know that I am totally sold out and committed to a living Savior who lives and breathes and walks in us.
Chcę wiedzieć, jak właściwie rozumieć Słowo i jak być zrównoważoną chrześcijanką, przedstawiającą Chrystusa światu w zrównoważony sposób, aby ludzie nie uważali mnie za jakąś religijną fanatyczkę, lecz wiedzieli, że jestem całkowicie oddana i przywiązana do żyjącego Zbawiciela.
Co takiego wiesz?
What do you know?
Chcę zasugerować, że kiedy posiadamy wiedzę umysłową na jakiś temat, to może być ona na różnym poziomie,
I'd like to suggest that when we know something mentally in our minds, that we can know it in varying degrees, but not necessarily enough to cause our behavior to be affected by it.
lecz niekoniecznie na wystarczającym, by sprawić, że wpłynie na nasze zachowanie.
William Booth, one hundred years ago, he's the man who started the Salvation Army.
Sto lat temu William Booth, który założył Armię Zbawienia,
He said six things that he feared for the church in the future.
powiedział o swoich sześciu obawach względem Kościoła w przyszłości.
And I just got a hold of these recently and actually added one of my own to it.
Ostatnio się na to natknęłam, a nawet dodałam jedną myśl od siebie.
So there's seven things that I want to share with you that he said that he was very concerned about.
Chcę zatem podzielić się z wami siedmioma rzeczami, które, jak powiedział, bardzo go zaniepokoiły.
one hundred years ago, he said, I am concerned that we will see the day in the church when these things are gonna be a huge problem.
Sto lat temu powiedział tak: obawiam się, że nastanie w Kościele taki dzień, kiedy następujące rzeczy staną się poważnym problemem.
And I can tell you that all six of them are a huge problem today.
Zapewniam was, że wszystkie sześć stanowi dzisiaj problem.
It amazes me what a prophetic word that he had and what he saw for the future.
Jestem zdumiona tym słowem proroczym oraz tym, jak okazało się ono trafne.
We have to be very careful that we don't allow the Word of God in our life become watered down to the point where it has no real value to us, or to where we just think we know all this stuff because we've got big libraries, lots of C Ds, lots of D V Ds, everybody's books.
Musimy być bardzo ostrożni, aby nie dopuścić do tego, by Słowo Boże stało się tak rozwodnione w naszym życiu, że przestanie mieć dla nas prawdziwą wartość lub zaczniemy myśleć, że już wszystko wiemy, ponieważ mamy olbrzymie biblioteki, mnóstwo płyt C D i D V D i wszystkie możliwe książki.
We can run to a seminar every time we turn around, but still yet we're not living the life that Christ has asked us to live.
Możemy co chwilę brać udział w seminariach, a mimo tego wciąż nie żyć tak, jak oczekuje tego od nas Chrystus.
We need to walk the walk and not just talk the talk. Amen?
Musimy tym żyć, a nie tylko mówić o tym.
First thing he said is that he was very concerned that someday we would have religion without the Holy Spirit.
Amen? Pierwszą rzeczą, której obawiał się, było to, że pewnego dnia będziemy mieć religię bez Ducha Świętego.
Wow. Well, you know, there are some very religious circles today where
Czy wiecie, że są pewne religijne środowiska, gdzie ludzie niemal mogliby cię ukamienować, gdybyś wstał i zaczął mówić o mocy Ducha Świętego, darach Ducha Świętego, byciu napełnionym lub ochrzczonym w Duchu Świętym, mimo że Biblia mówi o tych wszystkich rzeczach.
you could just almost feel like you were getting stoned if you stood up and talked about the power of the Holy Spirit or the gifts of the Holy Spirit or being filled or baptized with the Holy Spirit.
Biblia mówi o nadnaturalnych darach Ducha Świętego oraz o sprawach, za które ludzie dzisiaj mogliby nazwać cię fanatykiem religijnym, jak modlitwa w językach, słowo wiedzy, słowo mądrości, nakładanie rąk na chorych czy rozróżnianie duchów.
And yet all of those things are talked about in the Word of God. The Bible talks about being baptized in the Holy Spirit. The Bible talks about the supernatural gifts of the Holy Spirit. Things that today people would call you a religious fanatic. Things like speaking in tongues, word of knowledge, word of wisdom, laying hands on the sick, discerning of spirits. The Bible talks about casting out devils.
Biblia mówi o wypędzaniu złych duchów, mówi o przeróżnych rzeczach, za które wyrzuciliby cię z wielu religijnych kręgów, gdybyś o nich mówił.
It talks about all kinds of things that if you tried to talk about, about that in a lot of religious circles today, they would throw you out. There, there are certain religious circles that still wouldn't have me.
Istnieją pewne religijne środowiska, które by mnie nie zaprosiły.
You couldn't pay them enough to have me come to their place and preach.
Dlaczego? Ponieważ uważają mnie za fanatyczną głosicielkę Ducha Świętego.
Why? Because I'm still considered to be a fanatical Holy Ghost female preacher. Well, good for me.
Tym lepiej dla mnie.
Biblia mówi, że po owocach ich poznacie.
The Bible says you'll know them by their fruit.
Ona nie mówi, że poznacie ich po doktrynie teologicznej.
It doesn't say you'll know them by their religious doctrine. Amen? It frightens me to think
Przeraża mnie, kiedy myślę o tym, jak wielu ludzi nie chce rozmawiać o Duchu Świętym.
how much people don't want to talk about the Holy Spirit.
Nie tak dawno miałam przemawiać na spotkaniu, na którym było obecnych wielu usługujących młodych ludzi
And I was even in one setting not too long ago, and it was a lot of younger people that were in ministry. And the person that had arranged this situation for me to talk to these people kind of was sharing with me that
i osoba organizująca to spotkanie zaczęła mi mówić, że jeśli zacznę nauczać o słuchaniu głosu Bożego,
if I talked about hearing from God, that that was gonna kind of freak them out.
to oni się przestraszą.
<laughs> And you know, obviously, I mean, all you have to do is read the Bible.
Wystarczy zajrzeć do Biblii, żeby przekonać się, że prorocy, apostołowie, pasterze, wszyscy mówili: Bóg powiedział, Bóg powiedział, Bóg mi powiedział, Bóg powiedział.
I mean, the prophets, the apostles, the pastors, they all said, God said, God said, God said, God told me, God said. We better not be ashamed to say what God says.
Lepiej, żebyśmy nie wstydzili się mówić o tym, co mówi Bóg.
Do you hear me?
Słyszycie mnie?
We have to not be ashamed to say what God says.
Nie możemy wstydzić się mówić o tym, co mówi Bóg.
I did one leadership meeting of one set of circumstances.
Dzieliłam się kiedyś tym na spotkaniu dla liderów. To było kilka lat temu.
It's been a few years ago, and I just don't know how to talk.
Naprawdę nie potrafię nauczać, nie mówiąc Bóg mnie poprowadził, pokazał mi, powiedział to, Bóg pokierował mnie do tego, Bóg zrobił to.
I don't know how to preach without saying God led me, God showed me, God spoke this, God led me to do that, God did this, because I wouldn't be here if it wasn't for that.
Gdyby nie to, nie byłoby mnie tutaj dzisiaj. Nie chcę przez to powiedzieć, że mam jakąś gorącą linię telefoniczną do nieba i przez cały czas słyszę głos.
And I don't mean that I've got some kind of a red phone that's a hotline to heaven and I'm hearing audible voices all the time. But when we say God told us something, what we really mean is that we know down deep in our spirit that God is leading us to do a thing or not to do a thing.
Kiedy mówimy, że Bóg nam coś powiedział, to naprawdę mamy na myśli to, że głęboko w naszym duchu wiemy, że Bóg kieruje nas, żebyśmy coś zrobili lub żebyśmy czegoś nie robili.
Well, I lived enough of my life as a believer that didn't know how to hear from God, and I'll tell you who I was listening to, me.
Przeżyłam wystarczająco wiele lat jako osoba wierząca, która nie wiedziała, jak słuchać Boga, więc wiecie, kogo słuchałam? Siebie. Swoich myśli, swojej woli i swoich emocji.
My mind, my will, my emotions, and I was a believer, but I was a carnal believer.
Byłam wierząca, ale byłam cielesną chrześcijanką.
I was born again, but I walked in the flesh.
Narodziłam się z ducha, ale byłam cielesna. I robiłam to, co chciałam i kiedy chciałam.
And I did what I wanted to, when I wanted to. I lived according to my feelings and according to my own thoughts and my own will.
Żyłam zgodnie z tym, jak się czułam, co sobie myślałam i zgodnie ze swoją wolą.
You can't have religion without the Holy Spirit and have what God wants you to have.
Nie można kultywować religii bez Ducha Świętego i jednocześnie mieć to, co Bóg chce, żebyś miał.
And Paul said, and I love this, he said it was his mission as an apostle.
Apostoł Paweł powiedział coś wspaniałego, że jego misją jako apostoła było to, by spowodować, by ludzie przyjęli i dali się prowadzić Duchowi Świętemu.
Now listen to this, to cause people to obtain and be led by the Holy Spirit.
Będę zatem mówić o Duchu Świętym tyle, ile to tylko jest możliwe.
So I'm gonna talk about the Holy Spirit as much as I want to talk about the Holy Spirit.
To jest naszą misją, aby powiedzieć ci, że możesz zostać napełniony Duchem Świętym, że jest moc dostępna dla ciebie.
Because it's our mission to tell you that you can be filled with the Holy Spirit. You have power available to you. The power of the Holy Spirit is available to you.
Masz dostęp do mocy Ducha Świętego, masz dostęp do darów Ducha Świętego i wspaniałych owoców Ducha Świętego.
And there are gifts available to you and good fruit that's available to you.
Nie musisz prowadzić nędznego i żałosnego życia, w którym raz w tygodniu maszerujesz do kościoła, a potem przez resztę tygodnia zachowujesz się jak diabeł.
And you don't have to live a pitiful, pathetic life where you march off to church once a week and then act like the devil the rest of the week. Excuse me, but I just gotta say what I gotta say.
Przepraszam, ale musiałam powiedzieć to, co powiedziałam.
And I did that for years.
Robiłam tak przez lata. Chodziłam do kościoła, a później szłam na obiad ze znajomymi z kościoła i przez cały obiad obgadywaliśmy pastora.
I mean, I would go to church and then go out to lunch with my other friends from church, and we would sit there and gossip about the pastor
Nie udawajcie, że nigdy tego nie robiliście.
the whole time we had lunch. And don't act like you've never done it. Well, you know what?
Nie ma takiego sposobu pod niebem, żebyście teraz mnie do tego nakłonili.
There is no way on God's green earth that you could get me to do that now. I don't care what I personally thought about the guy.
Nie ma znaczenia, jakie jest moje osobiste zdanie na jego temat.
I would cover him.
Będę go bronić, będę się o niego modlić i mieć na tyle mądrości, żeby trzymać buzię na kłódkę.
I would pray for him. And I would have the wisdom to keep my mouth shut. You know why? Because now I know that I know that I know that I know the danger of doing something like that.
To dlatego, że wiem, że wiem, że wiem, że wiem, jakie to niebezpieczne.
Oh yeah, we got a lot of religion
O tak, mamy teraz wiele religijności bez Ducha Świętego.
without the Holy Ghost. For one thing, the Holy Ghost convicts us of sin and convinces us of righteousness.
Z całą pewnością Duch Święty przekonuje nas o grzechu i sprawiedliwości.
We should be so filled with the Spirit that the minute that we even get mean with somebody, we immediately receive conviction and we know.
Powinniśmy być tak wypełnieni Duchem Świętym, że w chwili, gdy będziemy wobec kogoś choćby niemili, natychmiast będziemy mieli tego świadomość.
The minute we even start to tell a lie, we know.
W chwili, gdy zaczniemy wypowiadać kłamstwo, od razu zdamy sobie z tego sprawę.
<laughs> No.
Wiecie, o czym mówię, prawda?
Well, anyway, you know what I'm talking about, right?
W religijności chodzenie do kościoła uznaje się za obowiązkowe.
Religion would be considered church attendance as an obligation, following rules and laws in order to be acceptable to God or to feel good about yourself.
Przestrzega się zasad i praw, aby zasłużyć na Bożą akceptację lub poczuć się lepiej. Posiadanie przedmiotów związanych z duchowością powoduje, że czujesz się uduchowiony, chociaż w rzeczywistości nie jesteś.
Owning things, spiritual material that makes you feel spiritual when really you're not. Things like Bibles and spiritual books and having bumper stickers on your car and wearing crosses around your neck and, you know, all kinds of things that kind of say, look at me, I'm a Christian.
Mogą to być Biblie, książki o duchowości, nalepki na samochodzie, noszenie łańcuszka z krzyżykiem i wszystkie inne przedmioty, które mówią: popatrz na mnie, jestem chrześcijaninem.
Look at me, I'm a good spiritual person. But none of that gives an indication that anybody really is walking with God.
Jednak żadna z tych rzeczy nie wskazuje na to, czy ktoś naprawdę żyje z Bogiem. Możesz zapytać, co zatem na to wskazuje?
You say, well, what is the indication?
Wskazuje na to sposób, w jaki żyjemy, w jaki traktujemy ludzi i jak bardzo jesteśmy posłuszni Bogu.
Well, the indication is how we live our life. It's how we treat people.
Przez wiele lat chodziłam do kościoła i nie byłam prowadzona przez Ducha Świętego.
It's how obedient we are to God. I went to church for a lot of years and wasn't led by the Holy Spirit.
Oczywiście wiedziałam, że jest Duch Święty, bo dzięki Bogu otrzymałam solidne nauczanie na temat Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Didn't even know any, I mean, I knew about the Holy Spirit 'cause thankfully I was taught a solid doctrine of Father, Son, and Holy Spirit.
Jednak nikt nigdy nie powiedział mi, że mogę być napełniona Duchem Świętym.
But I'll tell you what, nobody ever told me that I could be filled with the Spirit. I wasn't hearing that part.
O tym nigdy nie słyszałam.
And to be honest, and
Szczerze mówiąc, choć naprawdę doceniam to, że otrzymałam tam solidny fundament nauczania, to kiedy zostałam napełniona Duchem Świętym, zaczęłam funkcjonować w darach duchowych i Bóg powołał mnie do nauczania, poproszono mnie, abym odeszła z kościoła.
I appreciate the foundation that I got there, but when I was filled with the Holy Spirit and started functioning in some of the gifts of the Spirit and God called me to preach, I got asked to leave the church. Yeah, wow. The second thing he said that he was very concerned about
Drugą rzeczą, o którą niepokoił się Bóg,
was Christianity without Christ.
było chrześcijaństwo bez Chrystusa.
<laughs> Wow. How in the world could you have Christianity without Christ?
Jak można mieć chrześcijaństwo bez Chrystusa?
Well, I'll tell you, let's, let's just say it a little different way.
Może powiem to trochę inaczej.
Christianity without the cross.
Chrześcijaństwo bez krzyża.
And I would just like to suggest to you tonight that maybe we should look at two sides of the cross.
Chciałabym dziś zasugerować, abyśmy zaczęli patrzeć na dwie strony krzyża.
We should look at the side that Jesus died on for us,
Powinniśmy patrzeć na tę mówiącą, że Jezus umarł za nas, a następnie spojrzeć pod innym kątem, a mianowicie jak mamy to zastosować w naszym życiu.
and then maybe we should look at it from another angle of how it needs to be applied to our lives.
Nie możemy zapominać, że Jezus powiedział: weź swój krzyż i naśladuj mnie.
Because we can't forget that Jesus said, take up your cross and follow me.
Rozszerzone tłumaczenie Biblii mówi: zapomnij o sobie, przestań koncentrować się na sobie i swoich sprawach, weź swój krzyż i naśladuj mnie.
The Amplified Bible said, forget yourself, lose sight of yourself and all your own Christ, uh, interests, and take up your cross and follow me. You might say, I don't know if I like this or not.
Teraz myślicie, nie wiem, czy to mi się podoba, wolałbym, żebyś raczej powiedziała jakiś żart.
Couldn't you just go back to being funny like you normally are?
Jeśli mamy stać się takimi ludźmi, jakimi chce Bóg, to nie zawsze wszystko będzie układać się po naszej myśli.
If we're gonna be the kind of people that God wants us to be, then we're not gonna get our own way all the time. I'm not called to be comfortable all the time.
Nie zostałam powołana, żeby cały czas było mi wygodnie.
I'm not called for everything to be convenient for me all the time.
Nie zostałam powołana do tego, żeby cały czas czuć się komfortowo.
And hey, listen, I've got a great life. My life is so amazingly good that it scares me sometimes.
Naprawdę mam wspaniałe życie. Moje życie jest tak wspaniałe, że aż czasem mnie to przeraża.
But I will be very honest with you.
Jednak będę z wami szczera, przez lata musiałam uczyć się umierać dla siebie samej
Over the years, I've had to do a lot of dying to self. And it was not easy at all.
i to wcale nie było łatwe, ale było warto.
But it has been worth it. And we are just never gonna be what God wants us to be if we won't let the Holy Spirit apply the cross to our life.
Nigdy nie staniemy się tacy, jak chce tego Bóg, jeśli nie pozwolimy Duchowi Świętemu ukrzyżować naszego życia, czyli nie będziemy gotowi umrzeć dla samych siebie.
And what I mean by that is being willing to die to self. And in case you think that that's something I'm making up, it's in the Bible in several different places.
Na wypadek, gdybyś pomyślał, że zmyślam, Biblia mówi o tym w kilku miejscach. Nie wiem, kto tutaj dzisiaj jest, lecz z pewnością tego potrzebuje.
I don't know who I got here tonight, but obviously you need this. You know, sometimes on Friday night I teach a little, maybe a little milder word,
Czasem w piątkowe wieczory staram się mówić łagodniejsze przesłanie, ponieważ wtedy przychodzi najwięcej ludzi.
because we've usually got our biggest crowd, so the more people you have, you've got more chance of rattling somebody's chain.
Im więcej jest ludzi, tym większa szansa na to, by kogoś zdenerwować.
But <laughs> But see, I'm actually really concerned that if we don't start standing up and being the kind of people that God wants us to be, that there's gonna be millions of people lost and go to hell just because we don't, we're not, we have to hear the word preached in a way that, yes, will comfort us and encourage us and tell us who we are in Christ, but we also have to hear them what we are, how we are to lay our life down and do the thing that he's asking us to do.
Naprawdę niepokoję się o to, że jeśli nie powstaniemy, aby być takimi ludźmi, jakimi chce widzieć nas Bóg, to miliony zgubionych ludzi pójdzie do piekła tylko z tego powodu. Oczywiście, że potrzebujemy kazań, które będą nas pocieszać, inspirować, mówić o tym, kim jesteśmy w Chrystusie. Jednak musimy również usłyszeć o tym, jak mamy złożyć nasze życie w ofierze i robić to, o co nas Bóg prosi.
One may be very glad that Jesus suffered and died on the cross
Ktoś może bardzo cieszyć się z tego, że Jezus za niego cierpiał i umarł na krzyżu
for them
i w ogóle nie chcieć ukrzyżować własnego życia.
without ever being willing to apply the cross to their own life. One may want their sins to be forgiven.
Ktoś może chce otrzymywać przebaczenie grzechów. Może nawet prosić o przebaczenie,
They may even ask for forgiveness. Yet they're never willing to turn away from those sins, to walk away from them and live the kind of life that God wants them to live.
jednak zupełnie nie chce odwrócić się od swoich grzechów, zostawić ich i żyć tak, jak chce tego Bóg.
The next thing he said was that, that he was concerned about was that we would have forgiveness without repentance.
Kolejną rzeczą, o jaką niepokoił się But, było przebaczenie bez pokuty. O rety!
My God.
Bóg chce przebaczyć twoje grzechy.
Well, you know, God wants to forgive you for your sins. He sent Jesus to die for you so you could have your sins forgiven.
Posłał Jezusa, by umarł za ciebie, abyś mógł otrzymać przebaczenie grzechów.
Just pray this little prayer and your sins will be forgiven. Well, yes, that is all true.
Pomódl się tą krótką modlitwą, a Bóg ci wybaczy.
But we can't forget that Jesus also said to the woman, your sins are forgiven, go and sin no more.
To wszystko prawda. Jednak nie możemy zapominać, że Jezus również powiedział kobiecie, twoje grzechy są przebaczone. Idź i więcej nie grzesz.
Repentance is a willingness. We're not gonna be perfect.
Pokuta oznacza gotowość.
We're gonna make mistakes. We're, we're going to sin.
Nie będziemy doskonali, będziemy popełniać błędy, będziemy grzeszyć.
But once we are born again and we have a new nature, who we are internally is not sinners who have no option but to sin, because we have a new nature inside.
Jeśli jednak narodziliśmy się na nowo i mamy nową naturę, to wewnątrz nie jesteśmy już grzesznikami, którzy nie mają innego wyboru, jak tylko grzeszyć, ponieważ mamy nową naturę.
But we, in order to receive all that God has for us, we must be willing to repent, which means to turn totally around and go in the other direction.
Jednak aby przyjąć wszystko to, co ma dla nas Bóg, musimy być gotowi na pokutę, co oznacza zawrócenie i pójście w zupełnie odwrotnym kierunku.
See, when you're born again, that doesn't mean that you just kind of take Jesus and tack him onto your messed up life
Narodzenie się na nowo nie oznacza, że bierzesz Jezusa i dolepiasz Go do swojego pogmatwanego życia i nosisz w kieszeni na wypadek jakiejś awaryjnej sytuacji.
and kind of carry him around in your hip pocket in case you have a big emergency.
A on, jak taki mały dżin, wyskakuje z butelki, kiedy go potrzesz i rozwiązuje twój problem.
And then like this little genie out of the bottle, you can rub the bottle and out he comes to solve your problem for the day.
To raczej oznacza, że pozwalasz mu poprzestawiać każdą dziedzinę swojego życia.
It's letting him mess in every area of your life.
Kolejną rzeczą, którą martwił się But, było to, że pewnego dnia będziemy mieli zbawienie bez odnowy.
The next thing he said, he was concerned that we would have someday a salvation without regeneration.
Co to oznacza?
What does that mean? I'm saved, but I never change.
Jestem zbawiony, ale w ogóle się nie zmieniam.
Uh-oh.
Powinieneś się niepokoić, jeśli znasz Boga trzydzieści lat i wciąż jesteś taki sam jak pierwszego dnia.
<laughs> You know, you better be concerned if you've been saved thirty years and you're still the way you were the day you started out,
To raczej was nie dotyczy. Prawdopodobnie nie byłoby was tutaj dzisiaj, gdybyście nie byli choć trochę zainteresowani zmianą.
which is probably not the case. You probably wouldn't be here tonight if you weren't a little more interested in that. But I'm not only preaching to you tonight, but people all over the world that are gonna watch by T V.
Jednak nie mówię tylko do was, lecz także do ludzi na całym świecie, którzy będą oglądać to przesłanie w telewizji.
And I'm very concerned about people who just go sit in religious mausoleums week after week after week after week, and they think because they go to church every week that everything is okay.
Bardzo martwią mnie ludzie, którzy tylko chodzą i siedzą w religijnych mauzoleach tydzień w tydzień i tydzień w tydzień i myślą, że wszystko jest w porządku. Jezus nie umarł za nas, żebyśmy mieli religię i chodzili do kościoła.
Jesus didn't die for us so we could have a religion and just go to church. He died for us so we could be radically, radically, completely born again, changed into new creatures
On umarł, żebyśmy radykalnie i zupełnie narodzili się na nowo i zupełnie zmienili swoje życie. Abyśmy Go uwielbiali, kochali Go, kochali ludzi i poświęcali własne życie, aby zobaczyć, jak na ziemi wypełnia się Boża wola.
that worship Him and love Him and love people and lay their lives on the line to see God's will done in the earth.
Kiedy naprawdę już coś poznaliśmy na tyle, że to zacznie mieć realny wpływ na nasze życie?
When do we really know something? At least know it in a way where it's really gonna impact our lives?
Jak głęboko musimy coś poznać, aby to wpłynęło na nasze zachowanie, a nawet sposób myślenia?
How deeply do we need to know something for it to affect, say, our behavior or even how we think?
Bardzo często mówimy ludziom, aby czytali Biblię, choć naprawdę uważam, że powinniśmy raczej zagłębiać się w Słowo Boże.
You know, I think very often we tell people to read the Bible, but I really believe that we need to study the Word of God. I don't think we need information nearly as much as we need revelation in the Word of God.
Uważam, że bardziej niż informacji potrzebujemy objawienia ze Słowa Bożego.